Witam Was na kanale atygrasz. Witam, witam, witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj jest odcinek na temat ustrojstwa, które kiedyś zostało zaprezentowane już trochę temu. DualSense Edge, czyli kontroler do konsoli PlayStation 5 Pro? No właśnie, zapraszam. Jak wiecie, już od jakiegoś czasu rozmawiamy na temat różnych spraw gamingowych, zwłaszcza na grupie atygrasz na Facebooku, do której serdecznie zapraszam. Słuchajcie, pamiętajcie, lajki do góry, chcemy się rozwijać, subskrypcje, komentarze, to jest wszystko po to, aby ten kanał jeszcze pociągnąć do góry. Wiecie co? Przede wszystkim pamiętacie ceny. DualSense Edge kosztował około 1200 zł, można było kupić w promocjach za 1100 zł. To wszystko się plasowało różnie, na różnych rynkach było to naprawdę przeróżnie. Dzisiaj wiemy i będziemy pewnie w większości osób, które chciały się wahały, bo była za duża, duża, za duża cena. Dzisiaj na pewno takie pady sobie niektórzy kupią, bo już o tym rozmawiam. Tak wygląda, słuchajcie, ta cała sprawa. Ładny, piękny piórniczek. Z tyłu macie wizualizację na samą, to było przed premierą w zasadzie, czyli nie na samą premierę. Przed premierą jeszcze tego pada Sony właśnie wypuściło taką prezentację całego tego zestawu, jak to będzie wyglądało, czym to się będzie różnić i co na plus będziemy mieć właśnie podczas rozgrywki. Bardzo ładny piórnik, muszę Wam powiedzieć, jak za cenę, która dzisiaj właśnie, czyli 700 tam odpowiednio ponad złotych, nie 1200, 1100. I dlatego właśnie ten jest odcinek po to, żeby o tym powiedzieć, czy warto to w ogóle kupić i czy jesteście w ogóle tym zainteresowani. Dajcie znać w komentarzach od razu. W tym piórniczku co się znajduje? Oczywiście tu parę rzeczy już nie mam, ponieważ kabel używam nawet ładowania telefonu, bo się okazuje, że współpracuję to z ładowarką Samsunga, gdzie jest super szybkiego ładowania, więc ja go mam w salonie na dole. Ten kabel dosyć długi, bardzo fajnie to przydaje się. Do tego tu był właśnie w tej siateczce kabel, tutaj mamy końcówki odpowiednio wymienne, mamy sobie klipsa, który powoduje, że jeżeli chcemy, nie chcemy mieć opóźnień podczas rozgrywki, często gracze sobie robią tak, że podłączają go po prostu po kablu. Stąd ten kabel w zestawie też jest właśnie długi, on ma chyba ponad 2 metry z tego co pamiętam. I to jest spoko, to jest naprawdę spoko. I wtedy na tym klipsie, ten klips powoduje to, że ten pad się po prostu nie rozłączy od kabla, prawda? Czyli nie będziemy mieć takiej sytuacji, że nam odpadnie kabel i później się przełącza na Wi-Fi. I wiadomo, jeżeli gdzieś tam strzelamy czy coś, gramy na jakimś mega trudnym trybie, to rozgrywka jest do dupy i musimy wtedy powtarzać dany jakiś entry level, nie? Także słuchajcie, padzik wygląda w opakowaniu w ten deseń. Jak gram na tym padzie? Ja go, słuchajcie, używam od ponad roku. Chociaż nie na co dzień, no właśnie, dlatego jestem też w tym odcinku chciałem o tym powiedzieć. Co tu jest takiego, czego nie ma tutaj? Wiecie co, jest parę rzeczy. Przede wszystkim waga. Nie wiem, czy jak wy to rozumiecie, nie wiem, jak wy macie z innymi różnymi sprawami w życiu, bo to jest różnie. Jeden lubi bardziej masywne rzeczy, drugi woli coś może nie budżetowego, tylko lżejszego, coś, co niby się przy tym mniej męczysz. Wiecie co, ja się przy tym padzie nie męczę, chociaż on jest naprawdę odpowiednio cięższy, już nie będę wam specyfikacji konkretniej podawał, bo zwyczajnie nie pamiętam, ale czuć wagę, że ten pad jest naprawdę cięższy. Co jest ciekawe, jest cięższy, ale bateria jest mniejsza od zwykłego pada DualSense'a. I to się odpowiednio też przekłada na około 6 godzin rozgrywki tutaj w tym padzie. W moim przypadku bez wibracji, bo nie we wszystkich grach ja wibracji używam, ale może do tego jeszcze dzisiaj dojdę. No i właśnie, ten pad krócej wytrzymuje. Krócej wytrzymuje niż ten DualSense, bo ja to widzę nawet po rozgrywce, jeżeli mam jakieś dłuższe posiedzenia, które tam trwają powiedzmy po 4 godziny, bo takie moje są najdłuższe zazwyczaj, no to ten pad już powoli zaczyna nie domagać i nie używam wibracji, jeszcze raz powtarzam. W te gry, które gram dłużej, to nie używam wibracji. Tak jak na przykład Gran Turismo, ja tych wibracji nie używam. Jeżeli gram w Call of Duty, również nie używam. Dlaczego? Dlatego, że mnie to denerwuje. Otoczenie się zmienia i na przykład w Call of Duty gdzieś tam celujesz i zaczyna ci wibrować. Gdzie w tym padzie faktycznie, no, w tych padach DualSensach odczuwalne jest to, że w każdym miejscu na padzie jest to zupełnie inaczej, więc to drażni, nie? Podczas celowania. Co to jest ciekawego takiego, czego nie ma właśnie w tym padzie, co jest ważne, nie jakieś tam głupoty, że tam klawisze są, wiadomo, można je mapować, co jest oczywiście ważne, ale do tego sobie właśnie przejdziemy teraz, że mamy tu takie łopatki, można je wymienić na takie tutaj, takie jakby guziki, o nie, takie pchełki, zamiast tego można je włożyć, ale ja używałem ich, powiem Wam, że ja mam dosyć małą rękę, więc nie tyle zahaczałem, tylko brakowało mi kawałek opuszka palca, żeby w niego trafić za każdym razem. Na przykład zmiana biegów albo zmiana broni w Call of Duty czy w jakimś Battlefieldzie. Faktycznie jest to różnica, więc ja te łopatki wolę tutaj używać. Bardzo fajną rzeczą i właśnie do tego się nie mogę przyzwyczaić już teraz, jeżeli przechodzę do normalnego DualSense'a. Chodzi tutaj o tą zmianę tutaj tych nacisków tutaj R1 i R2. L2 i R2, przepraszam. Dlaczego? Słuchajcie, to jest bardzo fajna sprawa, bo manualnie możemy sobie zmienić nacisk tutaj, prawda? Jeśli chodzi o skok klawisza. W tych zwykłych DualSense'ach mamy tak, że mamy po prostu jeden opór i koniec. Ale jeżeli sobie wyłączymy wszystkie te bariery, które są w tych padach, czyli właśnie wibracje, te spusty, prawda? Jest to, powiem Wam, że ciekawe, bo ja gram na przykład na tym największym, czyli żeby był jak najmniejszy skok, prawda? Jeżeli go uruchomimy, bo on tak normalnie teraz nie działa, tylko dopiero po podłączeniu czuć ten opór. I jak przechodzę sobie z tego pada na zwykłego DualSense'a, zaczyna mi to przeszkadzać i autentycznie coraz częściej spoglądam w stronę tego pada podczas gry w jakąkolwiek w ogóle grę. Przede wszystkim cięższy powinien być bardziej niewygodny, a to nieprawda. Bardzo fajna rzecz jest taka, że właśnie tutaj mamy jeszcze te zwykłe takie gumki. Zwykłe takie gumki, to jest naprawdę taki materiał bardzo przyjemny w dotyku i jeżeli trzymamy tego pada, on nam się nie ślizga, jakoś ręka się mniej poci, przynajmniej u mnie tak jest. Wiem, widziałem na internecie, że te gumy się odklejają tutaj po jakimś czasie, bo jeżeli pad jest, wiecie, eksploatowany dosyć mocno, no to każdy klej puści, prawda? No bo pot ma to do siebie, że no degraduje pewnego rodzaju struktury, zwłaszcza właśnie takich materiałów jak guma, połączona z klejem i plastikiem, no niestety.
Bardzo fajne dodatkowe klawisze. Jeszcze raz go wezmę do ręki. FN, jeden FN i drugi FN. Tutaj mamy coś takiego, że może ja na przykład używam tego do przeładowywania broni. Nie muszę mapować przycisku. Nie pamiętam, czy to było w God of Warze, chyba w God of Warze. Chyba tak, że tam była kombinacja klawiszy, które musiałeś włączyć, żeby przejść na przykład do ekwipunku albo do mapy, kurczę, nie pamiętam, ale coś takiego było, do zmiany broni czy czegokolwiek. Dlaczego? Dlatego, że brakowało klawiszy, więc jakoś to Sony musiało rozwiązać. Infrastruktura jest na tyle fajna w tym wszystkim, na konsoli, jeżeli wchodzimy sobie w menu właśnie tych wszystkich ustrojstw, nowoczesności tego pada, jest mnogość tego. Warto sobie też zaznaczyć, że jeżeli przechodzicie od kumpla do kumpla, prawda, i chcecie grać na swoim padzie, no bo jednak mając takiego pada, no to powinno coś, taki feature powinien być i jest. Co prawda tylko 3 są ustawienia, które zapamiętują ustawienie waszego pada, gdzie jak na przykład przychodzicie do kogoś i chcecie zagrać na swoim, macie to zapamiętane. 3 albo 4 sloty są do zapamiętania właśnie danych ustawień, ale wiecie co, to ludzie narzekają, widziałem na internecie na to, ale no to słuchajcie, macie 100 ustawień różnego pada danego, no raczej nie. 3 czy tam te 4 opcje spokojnie moim zdaniem wystarczą. Ja korzystam z dwóch. Jeden jest przypisany do Gran Turismo na stałe, dlatego że mam tutaj przemapowane przyciski, tak jak mówiłem, do zmiany na przykład zmiany biegów. Mam również do zmiany kamery cztery przyciski, żeby nie klikać, żeby, wiecie, jeden, drugi, trzeci, czwarty, żeby po kolei nie był, tylko żebym w każdym momencie, <coughs> przepraszam, w każdym momencie móc zobaczyć, ewentualnie wiedzieć pod klawiszami, gdzie mogę zaglądnąć, którym klawiszem. To jest bardzo pomocne, bardzo fajne, bo w Gran Turismo, jeżeli gracie i graliście dosyć intensywnie, no to wiecie dobrze, że czasami nawet właśnie ta wzroczność i zauważenie przeciwnika w danym momencie jest dosyć kluczowa, momentami jest dosyć kluczowa. Faktycznie tak jest. Ja wiem o tym, że na początku samym 1200 zł czy 1100 zł wydanie na takiego pada to było dużo, ale słuchajcie, dzisiaj to jest 700 odpowiednio ponad złotych, gdzie mamy grudzień, są święta zaraz. Czy warto sobie takiego pada nabyć? Ja uważam, że dzisiaj warto. Te 700 zł, 700 parę złotych, wydaje mi się, że jest to jak najbardziej adekwatna cena do tego, co się tutaj w tym w ogóle znajduje. Nie jest to nie wiadomo co, ale powiem Wam szczerze, że dalej ubolewam cholerę nad tym, że faktycznie nie ma dodawanego tego do konsoli PlayStation 5 Pro, prawda? Powinno to być. Nawet taki, powinien zrobić taki właśnie feature na święta, że mamy sobie konsolę PlayStation 5 Pro i do tego dokładamy w ramach świąt, nie dość, że cena jest tańsza, to jeszcze do tego dodajemy tego DualSense'a Edge zamiast zwykłego DualSense'a. No to by było coś. Wydaje mi się, że dzięki takiemu kontrolerowi konsola by się na pewno jeszcze lepiej sprzedała, bo wiecie, no, Każdy, jeżeli kupuje sprzęt tego typu jak właśnie konsola PlayStation 5 Pro, no to też chciałby na pewno mieć coś do tego, żeby, jak jest w ogóle taki kontroler na rynku, no to też dobrze by go było mieć, nie? Bo to jest kontroler Pro, no to więc no niech będzie, że on jest przy Pro, prawda? A nie, żeby kupować go oddzielnie, bo wiecie dobrze doskonale, żeby kupić taki zestaw, no to na dzień dzisiejszy to jest już ponad 4000 zł nawet po promocjach, nie? Tak by to wychodziło. Także wiecie, ja uważam, że na dzień dzisiejszy warto kupić. Te 700 zł, tak nawet kiedyś, jeżeli jak ona wychodziła i były ceny jakie były, to właśnie bardzo dużo ludzi mówiło, ja też się z tym zgadzałem, że jeżeli to było odpowiednio połowa ceny, te 600, 700, nawet 800 zł, to można by było się jeszcze pokusić na to. Dzisiaj mamy odpowiednio ponad 700 zł. Wydaje mi się, że jest to <clears throat> dobry, dobry strzał, aby sobie takiego pada nabyć i na pewno na nim grać, a nie trzymać na półce, bo i będzie o tym odcinek na pewno. Ja już padów kolekcjonował nie będę, bo jest to dla mnie powoli i już nie czuję tej ekskluzywności takiej, jeżeli są pady, które są limitowane, jest napisane na opakowaniu, że jest limitowany, a po 2 latach, gdzie te pady były limitowane, dalej można je kupić typu Empik czy gdzieś tam na Euro RTV, no to ta ekskluzywność moim zdaniem się już pokończyła i dla mnie to już nie jest kolekcjonerstwo, tylko typowa masówka. Do tego sobie przejdziemy w następnym, kolejnym odcinku. Zapraszam do subskrypcji, do komentarzy, do lajkowania moich materiałów, dlatego że chcemy się rozwijać w dalszym ciągu. Co myślicie na temat tego pada DualSense Edge? Jeszcze raz powtarzam, ja uważam, że warto go kupić, tak samo jak w poprzednim odcinku powiedziałem na temat PlayStation 5 Pro, ale właśnie ten DualSense Edge jest w zasięgu ręki w sumie bardziej, bo te 700 zł to jest dobra cena. Wydaje mi się, że dobra cena i adekwatna do tego, co dostajemy, a dostajemy sporo więcej, sporo więcej. Tak naprawdę sporo więcej tych rzeczy, których wcześniej nie mieliśmy. Dziękuję, do następnego, do zobaczenia. Cześć!